Poranne pytania Radia Olsztyn, Andrzej Piedziewicz. Witam Państwa. Dziś łączymy się z warmińsko-mazurskim kuratorem oświaty, panem Krzysztofem Markiem Nowackim. Dzień dobry, panie kuratorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie kuratorze, liczy pan na to, że po feriach zimowych uczniowie będą już mogli wrócić do szkół?
Nie tylko, że liczę, ale jestem praktycznie przekonany, bo po pierwsze fala pandemiczna wypłaszczyła się. So, oczywiście nasze województwo Olsztyn jest niestety niechlubnym wyjątkiem, gdzie <clears throat> na wysokim poziomie utrzymuje się zachorowalność, ale w skali kraju fala się wypłaszcza. Poza tym działania rządu, tak jak i działania innych rządów w Europie polegającym na rozpoczęciu wyszczepiań Polaków, jestem przekonany, że wypłaszczą liczbę zachorowań. A trzeci element, z zadowoleniem, zadowoleniem konstatuję, że my jako Polacy w ostatnich przynajmniej tygodniach zaczęliśmy przestrzegać reżimu tego pandemicznego. Widzę to i w zakładach pracy, widzę to i na ulicy. I to są elementy, które powodują, że stawiam tezę, że po zimowej przerwie, po zimowej przerwie świątecznej i po zimowej przerwie wakacyjnej młodzież będzie wracała do szkół, a przynajmniej młodzież edukacji wczesnoszkolnej, ponieważ ta edukacja jest najważniejsza.
No właśnie, pan, pan, pan o tym mówił już kilkukrotnie, że najważniejsze, by to właśnie uczniowie klas jeden trzy jak najdłużej uczyli się stacjonarnie, a nie zdalnie. Dlaczego to jest takie istotne, panie kuratorze?
Edukacja wczesnoszkolna zakłada kontakt osobisty, osobisty raz z nauczycielem. Nie ma lepszej formuły przekazywania i nauczania jak kontakt face to face, jak mawia się dzisiaj współcześnie. Poza tym edukacja wczesnoszkolna realizowana w szkole, ona zapewnia coś, co jest nieodzowne, mianowicie socjalizację, socjalizację młodego człowieka. Wyrwa w tej edukacji jest potem bardzo trudna do uzupełnienia. Stąd też e, oczywiście nauczanie zdalne próbuje rekompensować owe nauczanie stacjonarne, ale według mojego doświadczenia pedagogicznego nie jest w stanie tego za-, nauczania zastąpić. Stąd też priorytetem jest edukacja wczesnoszkolna, a dopiero potem jest priorytetem są klasy ósme, klasy maturalne, które zresztą ci uczniowie mają możliwość korzystania z konsultacji, bo reżim pandemiczny w szkole jednak przewiduje możliwość udzielenia w niewielkich grupach konsultacji i te konsultacje są w zależności od potrzeb młodych ludzi realizowane na dzień dzisiejszy. Podsumowując, jestem przekonany, że dzieci z edukacji wczesnoszkolnej po siedemnastego września, jeśli te przesłanki, o których mówiłem wcześniej, będą spełnione, czyli reżim pandemiczny, wyszczepianie i zniż-, zniżka zachorowań, dzieci wrócą do szkół.
Stycznia.
Tutaj, jak rozumiem, nastąpiło przejęzyczenie wieloletniego historyka. siedemnastego września pan powiedział, natomiast ferie kończą się siedemnastego stycznia. No właśnie, te ferie od czwartego do siedemnastego, od czwartego do, od czwartego do siedemnastego stycznia w całym kraju.
Zdecydowanie. czwarty siedemnastego stycznia.
Jak pan ocenia to, że ferie są w jednym terminie dla całej Polski? Bo tu pojawiały się różne opinie.
Moja ocena jest oceną akceptującą tą decyzję. Priorytety związane z stanem zdrowia i zagrożeniem pandemicznym były tutaj priorytetami naczelnymi, stąd też tak samo jak reżimem jest noszenie maseczek, także reżimem jest nieuczestniczenie w zgromadzeniach powyżej pięciu osób. Tak samo władze podjęły decyzję, by w interesie zdrowia obywateli, w szczególności zdrowia seniorów i kaskadowo tych roczników młodszych, wprowadzić działania, które mają zapobiec rozszerzeniu się pandemii. Zresztą te działania są podejmowane w całej Europie, nie jesteśmy tutaj żadnym wyjątkiem. Poszczególne kraje adekwatnie do potrzeb, do sytuacji na miejscu podejmują działania spowalniające restrykcje związane z pandemią albo nasilające owe restrykcje. Jest to polityka spójna. Bierzemy też oczywiście pod uwagę działania w innych krajach Europy, bo nie jesteśmy wyspą na morzu, samotną wyspą. W związku z tym te działania są też korelowane. Decyzje ewentualnie o podjęciu nauki stacjonarnej od siedemnastego stycznia, przepraszam bardzo za przejęzyczenie, ten siedemnastego września być może wziął się z agresji rosyjskiej na Polskę w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Jako historyk mam tą datę,
No tak jak wspomniałem, wieloletni nauczyciel historii.
mam tą datę jakby wrytą w pamięci, ale sądzę, sądzę, że jeśli warunki będą właściwe, a monitorowanie sytuacji trwa bez przerwy, są pewne warianty opracowywane, analizowane w zależności od sytuacji, te decyzje będą adekwatne do tych warunków, które się pojawią.
Panie kuratorze, nauka zdalna dla wszystkich klas trwa od dziewiątego listopada, czyli już nieco ponad miesiąc. Jakie problemy z tą nauką zdalną zgłaszano kuratorium w tym czasie?
Ten czas, ten czas jest czasem bardzo trudnym dla nauczycieli, a w szczególności dla dzieci i młodzieży, a także i rodziców, bo już trzeci rok tak naprawdę polska szkoła jest poddana pewnym działaniom zawinionym, niezawinionym, które ją lekko albo mocno dezorganizują. Przypomnę, w roku szkolnym dziewiętnaście dwadzieścia w drugim semestrze miał miejsce niestety tenże strajk, który objął, został przez trzy czwarte szkół, który skutkował między innymi, nie oszukujmy się, obniżeniem tejże jakości pracy, bo ta praca się nie odbywała, ledwo udało się przeprowadzić egzamin gimnazjalny i maturalny. Nie wspomnę o tym, że były też działania zmierzające do niepromowania uczniów. Potem zaraz pojawiła się niestety pandemia. Mamy już drugi rok szkolny, kiedy pandemia jest obecna. To rodzice mają tego świadomość, a także monitorowanie tej sytuacji przez Ministerstwo Edukacji Narodowej zaskutkowało tym, że w tym roku szkolnym egzamin po ósmej klasie i egzamin maturalny będzie egzaminem opracowanym w oparciu o wymagania egzaminacyjne. Przekładając na język uproszczony, poziom, poziom tychże wymagań będzie obniżony w stosunku do lat wcześniejszych, bo z powodów niezawinionych, niezawinionych uczniowie mają, mieli gorsze możliwości w ciągu tych trzech lat przygotowania się. I to był problem, który był dosyć często zgłaszany przez rodziców w telefonach w szczególności, w rozmowach też i prywatnych, aczkolwiek żadna rozmowa z kuratorem oświaty prywatną nie jest. Zawsze ja ją traktuję bardzo oficjalnie. Sygnały od kolegów, od rodziców, od bliższych i dalszych znajomych, a w szczególności od stowarzyszeń i organizacji bardzo poważnie traktujemy, monitorujemy ten proces, więc jest to ten aspekt. Drugi aspekt, zdarza się czasami, że rodzice zgłaszają fakt nie tyle, że jakości pracy nauczycieli, bo ta jakość jest dobra i bardzo dobra, ale że czasami zbyt duża liczba godzin przy internecie spędzanych przez dziecko może wywołać pewne kontro, konsekwencje. Incydentalnie były tego typu zgłoszenia. Wszędzie została ta sprawa napra- naprawiona. Były to tylko incydentalne sytuacje. Podsumowując, Kuratorium Oświaty monitoruje, monitoruje nauczanie zdalne. Jeśli mamy sygnały, nad każdym sygnałem się pochylamy, a w szczególności tam, gdzie są sygnały związane z bezpieczeństwem i zdrowiem dzieci, zawsze wówczas interweniujemy, wychodząc z założenia, że nie ma dymu bez ognia, nawet jeśli czasami nasza interwencja okazała się była bezzasadna, bo sprawa nie wystąpiła, to zawsze pochylamy się nad sygnałami rodziców, w szczególności jeśli chodzi o bezpieczeństwo dzieci, w tym i bezpieczeństwo przebywania zbyt długiego przed monitorem, monitorem w domu.
Panie kuratorze, to na koniec jeszcze jeden temat, już oderwijmy się od nauki zdalnej. W Olsztynie władze miasta zaapelowały o oflagowanie szkół flagami unijnymi i takie flagi na niektórych szkołach, ale nie na wszystkich, faktycznie się pojawiły. Jak pan to ocenia?
Panie redaktorze, szanowni państwo, sam fakt upiększenia budynku szkolnego, elewacji flagą, flagą polską, flagą Unii Europejskiej czy flagą miasta jest działaniem ze wszech miar sympatycznym, korzystnym, pod warunkiem oczywiście, że ta flaga jest czysta, że ona jest wymieniana, ona się gdzieś tam nie zawinie. Ale tym razem ósmego grudnia pan prezydent Olsztyna podjął działania, które wykraczały zdecydowanie poza tą intencję. Intencjonalnie w apelu do dyrektorów zwrócił się, żeby te flagi wywiesić z uwagi na sprzeciw związany z groźbą zawetowania budżetu przez rząd polski. Prezydent wszedł nie swoje kompetencje. Po pierwsze, wszedł w kompetencje Rady Ministrów i Ministra Spraw Zagranicznych, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, która mnie nakazuje interweniować i zwrócić się do pana prezydenta, prezydent wprowadził politykę w mury szkoły. Szkoła jest apolityczna, nie tylko szkoła, ale sama przestrzeń szkoły ma być apolityczna, co nie oznacza, że nauczyciel, wychowawca, historyk czy Polonista nie może i nie powinien czasami podjąć dyskusji, rozmowy z młodym człowiekiem, który się spyta, jaka jest pana, jakie jest pana stanowisko wobec tego, co się dzieje wokół nas. Ale odpowiedzialny nauczyciel, a są tylko tacy, powie w ten sposób: słuchaj Zbyszku, jeśli to jest Zbyszek, ja uważam tak i tak i tak, ale pamiętaj, że moja koleżanka ucząca chemii czy fizyki może zupełnie inaczej spojrzeć na owe zagadnienie, a poza tym ja, kiedy byłem nauczycielem, dodawałem jeszcze: Zbyszku kochany, poznałeś mój pogląd, ale chcę, żebyś wiedział, że w ciągu mojego życia zdarzało mi się, że formułowałem pewną opinię i kilka razy zdarzyło mi się zmienić tą opinię na skutek elementów, które się nowe pojawiły. Tymczasem działanie pana prezydenta, o ja oceniam na za działanie stricte polityczne. Cieszę się, że dyrektorzy szkół w Olsztynie in gremium nie posłuchali się tego apelu. Incydentalnie wywieszono owe piękne skądinąd flagi i po refleksji już tego samego dnia albo na drugi dzień momentalnie te flagi zostały zdjęte, bo jeszcze raz podkreślam, intencja niestety była pana prezydenta polityczna. Zapomniał pan prezydent, że nie wolno mieć tego typu intencji, nawet jeśli jest się prezydentem, a może w szczególności jeśli jest się prezydentem miasta Olsztyna, Ełku czy też Elbląga, ale w skali województwa incydentalnie tylko tutaj mieliśmy taką sytuację, panie redaktorze.
Dziękuję bardzo. Tu postawimy kropkę. Warmińsko-Mazurski kurator oświaty Krzysztof Marek Nowacki był gościem porannych pytań Radia Olsztyn. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.